Dzień dobry, witam serdecznie w Szumileśnej chatce, ale o ogrodzie będzie filmik. Moi drodzy, siejemy pomidory, znaczy ja tutaj sobie sieję w międzyczasie, jak mam nadzieję uda mi się skupić, to będę sobie siał, a Wam będę troszeczkę opowiadał o tym sianiu. Jest dzisiaj dokładnie 5 marca. Ja wysiewam pomidory już, ponieważ uważam, że będzie dla mnie to lepsze niż sianie późniejsze, a jest ono zwykle polecane tak około 15 marca wysiew pomidorków i 15 kwietnia ich pikowanie, a 15 maja jest zalecane, żeby je sadzić do gruntu. Oczywiście te daty są bardzo takie orientacyjne, trzeba patrzeć na prognozę pogody, a nie ufać ślepo w jakichś tam wymyślonych przez człowieka zimnych ogrodników i tak dalej, bo można się po prostu zdziwić. Ja wysiewam około 10 dni, nawet niecałe, tydzień wcześniej wysiewam niż w zeszłym roku, dlatego że w zeszłym roku po prostu no tak mi się udało, że akurat myślę, że w tym roku mogę jeszcze wcześniej zaryzykować. Natomiast jeśli chodzi o takie terminy bardzo wczesne jak styczeń, to absolutnie nikomu nie polecam takiego terminu wysiewu pomidorów. Ewentualnie w lutym i to też tak w połowie, w zależności jakie kto ma tam warunki też u siebie. Natomiast o co mi chodzi? W styczniu to sobie może ktoś siać już profesjonalnie, jak ma jakieś tam i lampy, i podgrzewacze w szklarni na przykład, że po prostu ma warunki do tego, żeby to robić troszeczkę no lepiej, że tak powiem. A jeżeli chodzi o amatorską uprawę, to zazwyczaj sianie w styczniu, przez to, że się obejrzało właśnie jakichś na przykład youtuberów, kończy się tym, że macie sadzonki bardzo, jak to się mówi, takie wybiegnięte, takie wygibusy, jak ja to nazywam, czyli po prostu są bardzo wysokie, cienkie, często żółte. I czym to jest spowodowane? Przede wszystkim brakiem dobrej ilości światła. Pomidory, które są wysiewane w styczniu, zazwyczaj właśnie są powyciągane, cienkie i blade. Dlaczego blade? Często dlatego, że brakuje składników odżywczych w glebie. Jak widzicie, ja mam taką multipaletkę, taką wielodoniczkę, nie wiem jak to nazywać dokładnie. To różne nazwy na to ludzie używają.
I ona jest bardzo, bardzo mała, bo ja oszczędzam miejsce. Na przykład chcę mieć dwa krzewy pomidora, takiego tu jak ten Red Cherry, no to wykorzystuję tylko dwa takie miejsca, takie boksy, ale wysiewam po 2-3 nasionka, bo nie wiadomo, czy mi wzejdzie, a nawet jak mi wzejdzie za dużo, to ja sobie najwyżej popikuję. I w takich małych przestrzeniach bardzo szybko kończą się składniki odżywcze. Często słyszycie w różnych poradnikach, żeby w ogóle do wysiewu używać ziemi takiej totalnie, można powiedzieć, jałowej, bez jakichś tam składników odżywczych. A ja zawsze Was namawiam, żeby tych składników trochę było, bo one się po prostu bardzo szybko kończą w takich małych przestrzeniach i w większych doniczkach po pikowaniu też często ludziom się kończą składniki odżywcze w takich doniczkach, dlatego pomidory zazwyczaj robią się takie, no po prostu żółte i wyciągają się dlatego, że im ciepło, chcą rosnąć, ale im brakuje światła, więc wyciągają się do tego światła. A na parapetach, jak jest mało światła, bo dzień jeszcze krótki, styczeń, luty, nawet marcu jeszcze nie jest taki długi dzień. Jeżeli mamy krótki dzień i mało tego słońca, no to niestety one się wyciągać będą i nie ma na to siły, chyba że użyjecie lamp doświetlających, ale to już jest też jakby kolejny etap zaawansowania i zaangażowania w taką uprawę. Dlatego uważam, że najlepszym terminem tak naprawdę jest druga połowa lutego, w marcu, to jak ktoś ma właśnie już takie warunki szklarniowe, to w lutym już może próbować. Jak ktoś nie ma takich warunków tylko na polu, to nie ma co się aż tak spieszyć. W marcu to jest dobry termin, można nawet próbować jeszcze w kwietniu. Jeśli chodzi o warunki siewu i kiełkowania, to ziemia może być przepuszczalna, jak to zwykle przepuszczalna, taka w miarę próchniczna. Ja uważam, że troszeczkę nawozu dobrze, żeby było, ale też nie jakoś strasznie dużo, żeby nie przegiąć i nie popalić roślin. Dobrze by było, żeby to było ciepło. Nie musi to stać na słońcu, dopóki nie wykiełkują, dlatego że najpierw do wykiełkowania potrzebne jest po prostu ciepło i to, żeby była wilgoć. Nie potrzeba jest nic więcej, światła nie potrzeba. Dopiero później będziemy sobie je pikować i stawiać na parapet, znaczy pikować. Jak wykiełkują, to ja sobie to postawię wtedy na parapecie. Na razie będzie stało tutaj na piecu, gdzie będzie miało powiedzmy około 25 stopni, najlepiej żeby powyżej 20 miało. I cóż, głębokość siewu w takiej doniczce, gdzie ziemia jest wsypana i tak leciusieńko ubita, to głębokość siewu mamy, ja tutaj, ponieważ one są dosyć płytkie, no i w ogóle może taka być głębokość, to jest tak pół centymetra, centymetr, więcej niż półtora to nie ma co robić.
I cóż, wrzucam po 2-3 nasionka, albo sobie to potem popikuję, albo się pozbędę jakiegoś tam jakiejś słabszej siewki i zostawię tę mocniejszą i będę przesadzał albo przepikowywał do kolejnych większych doniczek i wystawiał już wtedy na słoneczko. Nie chce mi się już mówić w tym filmie o hartowaniu i o innych rzeczach, bo to będzie później. Zawsze tak dużo się nagadam teorii, a to są rzeczy, które później będę dopiero robił. Tutaj, co tutaj dalej? Przykrywam to, jak już wsieję, przykrywam ziemią i zraszaczem takim, wiadomo, pyk, żeby nie podlewać konewką, żeby nie wypłynęło. Można też na spód nalać, żeby one po prostu piły od spodu. Można takim z opryskiwaczem utrzymywać wilgotność, żeby nie było zbyt mokro ani zbyt sucho, ale żeby była wilgoć, żeby była temperatura najlepiej powyżej 20 stopni. Później to tam będą obniżanie temperatury, będzie hartowanie, pikowanie wcześniej, ale to są zupełnie inne tematy, więc nie chcę się już dzisiaj rozgadywać, jak za każdym razem praktycznie. A jakie odmiany ja tutaj będę uprawiał? No tak jak widzicie tutaj w tle, najróżniejsze. Raczej staram się uprawiać odmiany wczesne, bo u mnie termin taki wegetacyjny jest dosyć tak krótki, mam działkę w cieniu i późno się nagrzewa, szybko, szybko się wychładza, bo tu słońce za drzewami ciągle jest, jak jest nisko. No i staram się wybierać odmiany wczesne, ale nie zawsze, bo czasami dla urozmaicenia robię coś innego. Będzie troszeczkę odmian koktajlowych, bo to tak fajnie jest do jakiejś sałatki, czasami deserowo też można zjeść, więc trochę żółtych, trochę czerwonych, troszeczkę malinowych kiedyś miałem, ale teraz już nie mam. Tu jakieś takie na próbę wziąłem sobie tym razem Black Cherry, mam jeszcze Red Cherry, więc to takie różne będą. Troszeczkę małych pomidorków, jak ten Black Ball tutaj, jak na przykład tutaj ten Palawa, na przykład to był chyba jak Galant i Palawa, to nie są jakieś takie wielkie pomidory. Trochę pomidorów żółtych, niektóre już uprawiałem, omawiałem je, inne dopiero będę uprawiał. Jakiś taki biały pomidor też, trochę malinowych, trochę czerwonych, takich na przeciery. I tak po prostu do zjedzenia deserowego, trochę jakichś takich ciemniejszych, nawet jeden zielony. Nie omawiam dokładnie, bo te pomidory omawiałem, te co miałem, to omawiałem w zeszłym roku, jest o tym film. Natomiast tych, których nie miałem, no to nie będę Wam omawiał, bo to nie ma sensu. Dla stałych widzów mogę powiedzieć tylko tyle, że będę uprawiał około 20 czy 23 chyba, bo jeszcze tu znalazłem jakieś tam stare nasiona, chyba te 3. 23 odmiany, sieję trochę więcej, bo może się z kimś podzielę. Natomiast około 40 do 50 pomidorów będę siał, znaczy sadził w szklarni, która ma 4 na 10, co się może wydać, że to trochę mało, tych pomidorów, ale będę też dużo innych rzeczy uprawiał, ogórki, fasole, nawet arbuz czy melon, jeszcze tam mam inne rzeczy, także nie będę z tym przesadzał. No i to wszystko wysiewam, przykryję sobie tutaj, o tu już mogę albo nowy kawałek ziemi dodatkowej wziąć, albo po prostu tutaj o poruszać tym, ubić troszeczkę, podlewać, utrzymywać wilgotność, w cieple trzymać, jak pokiełkują, jak się zaczną już rozwijać pierwsze liścienie, to na słoneczko wystawimy. Tam na parapecie mam troszeczkę chłodniej, więc najlepiej tutaj mi jest, żeby wykiełkowały, a potem na słoneczko, żeby już korzystały z procesu fotosyntezy. Jak przyjdzie czas, pewnie około, mniej więcej za miesiąc, około 5 kwietnia prawdopodobnie będę je po prostu pikował do większych doniczek. No i później powoli, powoli już też w kwietniu to zobaczymy, ale prawdopodobnie jak pogoda pozwoli, to w kwietniu już się zacznie też hartowanie. Do wykiełkowania potrzebna jest woda i temperatura, ale do tego, żeby tutaj nie rosły nam byle jak, to ja tutaj tę ziemię mam w miarę tak troszeczkę ponawożoną. W przyszłej doniczce po pikowaniu będę miał jeszcze bardziej ponawożoną, bo jednak później, nawet jak już jest to wystawiane na słońce, nahartowane i tak dalej, i sadzonka generalnie sobie radzi, nie wyciąga się, to potrafi też żółknąć ze względu na różne braki pokarmowe. Dlatego ja jednak polecam, żeby troszeczkę jakiegoś nawozu zawsze było. No i tyle, moi drodzy. Jakbyście mieli jeszcze jakieś pytania, dajcie znać, bierzcie się za sianie pomidorków, bo termin jest jak najbardziej prawidłowy, fajny i da radę wszystko jeszcze ładnie powysiewać. No i będzie kolorowo, smacznie w tym roku pomidorowo. Dziękuję bardzo za uwagę. Ja sobie pracuję dalej. Żegnam się i widzimy się w komentarzach. Pa, pa!